No dobra, czołem. Jednak zdecydowałem się, że pozbędę się zbroi Fe Faelana i założę mroczną zbroję. Mm, gdzie to jest? Tutaj, tak? No właśnie.
Mamy zwycięzcę!
Dobra, trzeba ich wszystkich pozabijać. Tak dla pewności. To wezmę to, to, to. Tchnienie śmierci też. Tutaj widzę, że sobie jeden pan łazi. Pan tak kulturnie. Nie.
Mamy zwycięzcę!
Taki pan tutaj jeden sobie kulturnie serczy. Więc trzeba ich pozabijać, póki można. Tak, tak, tak. Poproszę to wszystko.
Facet ma już dość!
O, zdychaj. No, padł. Mogę zabrać łuk? Czy tak nie bardzo? Mogę. No to zabieramy. Dobra, pozostało jeszcze dwóch. No i jeden. Ua. Przykro mi, stary. No ale nie masz prawa przeżyć. To zostało ustanowione przez <clears throat> Innosa. Jadanosa, który jest kobietą. No tak.
Co chcesz zrobić?
Tak, on nas zaatakuje, dlatego lepiej najpierw go pobiję. Pyk. No dobra, tego mogę okraść. Ze wszystkiego. No, to on niech se wstanie w międzyczasie.
Jeszcze pożałujesz!
Długo kazałeś na siebie czekać, chłoptasiu.
Zejdź mi z drogi, albo...
Albo co, chłoptasiu? Zetrzesz mnie w pył? Nakarmisz mnie swoim żelastwem? Wy ludzie macie takie dziwne poczucie humoru.
Czego chcesz?
To proste. Twojej głowy. Jestem najemnikiem. Ktoś płaci, a ja zabijam. To dość prosty i niezwykle intratny układ dla obydwu stron.
Dogadajmy się, może przebiję tę ofertę.
Śmiem w to wątpić. Poza tym ja nigdy nie złamałem danego słowa i zawsze wywiązywałem się z kontraktu.
Cholera, co za pech. Trafił mi się najemny zbir z zasadami i resztkami honoru.
Zakończmy już tę prowadzącą donikąd polemikę. Czas umierać, chłoptasiu.
Powodzenia. No to co? Pozostanie mi już na opartego tylko Uriziel. Uriziel. Tak? No tak, Uriziel. Jako jedyny. Tam jest trochę zombiaków. Więc... Hmm. Jak się zapewne niektórzy domyślają, zrobię nagranie, jak ich wszystkich zniszczę. Więc zaraz wracam. O, patrzcie, kto idzie. No co, jeszcze ktoś chce? Wszyscy? No okej, spojrzenie zła. No. I tam jest bardzo intrygujący potwór o nazwie Pradawny Troll. No ale z racji tego, iż mam z nim spore problemy, bo zawsze zdąży... No, później. No właśnie. Ahahaha. Wow. Ale mnie pierdylnął. Prawie całe H P mi zabrał. I chyba chce mi zabrać je do końca. Wow.
Spierdzielaj ode mnie, głupi troll. Ja cię nie chcę. Hmm, mogę mu coś zrobić, czy tak nie bardzo? Hmm, domyślam się, że nie bardzo. Aha, szuka wejścia. No. Aha, przyblokował się. No udało się je. Wiwat, wiwat Bezio. No to co? Nie pozostaje mi nikt inny jak Uriziel. Ale no, nie mogę z Urizielem jeszcze walczyć, ponieważ nie mam piątego kręgu magii. A teraz tak utrudnili grę, że pod, przydadzą się czary obszarowe, które ja mam chyba jakieś, ale nie mam kręgu. U, nie mam? Nie mam. No, deszcz ognia. Więc za chwilę wrócę. No chyba, że Armię Ciemności będę przywoływał. A nie wiem. Więc w następnym odcinku, jak już wrócę do pradawnych.
Schowaj broń! No.
Ach! Hmm. No więc w następnym odcinku już będziemy mogli powalczyć z Urizielem, bo wrócę do pradawnych i nauczę się u nich piątego kręgu magii. Więc będę mógł używać tego czaru.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Przynajmniej tak myślę.
Zabiłeś wielu spośród
Pele, pele, kuku. Wzdychaj.
No właśnie. Śmierć żywięcą, telekineza, o. Zaraz. No okej. Dobra, jeszcze tylko szybko zobaczę, co daje to coś. Zaraz, które to jest szóstka, tak? Szósteczka. Dobra, co to daje? Ale najpierw save. Piątka. Gdzie to mnie przeteleportuje? Mam nadzieję, że tam do środka. No tak nie bardzo. Tutaj też. No okej. No to... Hmm. Ja chyba będę musiał właśnie polecieć do tego. Do pradawnych. I zobaczyć, czy... Znaczy się nie. Najpierw spróbuję... Aha. No. Ale będę musiał polecieć do pradawnych. Nie. Najpierw sp- sprawdzę. Najpierw sprawdzę, czy dam radę ich zabić. Czy dam radę pokonać Uriziela bez... Bez tego. Bez piątego kręgu. A jak nie, to... A jak nie, to wtedy... Mm, polecę do tych. To wtedy dopiero polecę do pradawnych. Więc... Hmm.
Da, dajcie mi chwilę. Zrobię cięcie i po, wznowię na, i jak wznowię nagranie, to się z wami pożegnam. A dobra, jednak nie będę musiał lecieć do pradawnych.
Długo kazałem.
Ty jesteś?
Zapewne przy... Prawda? Zapewne. Jesteś... Nawet nie powiedziałem.
Skąd to?
Twoje myśli. Jesteś... Twoje prze...
Nie rozumiem.
Twoje przeznaczenie nie zostało jeszcze określone przez...
Jednak nie muszę lecieć.
Tylko od... Prawda?
Ostrzy...
Ja ci... Dec...
Chyba go znalazłem w innym, lepszym świecie.
No, jednak nie muszę lecieć do pradawnych. Mogę za... Zapomniałem, że mam czar. Runę, sorry.
Trochę szkoda będzie cię zabijać, ale to twój wybór. Niech i tak będzie wybraczek.
Znaczy się, zapomniałem, że mam runę śmierciożywieńcą.
Beliarze, ukaż temu głupcowi swoje...
Co się...
To był zimny.
No, zapomniałem, że mam runę śmierciożywieńcą, która bardzo mi się przyda. No ale to już w następnym odcinku pokażę, jak wygląda kawałek walki. Mm, tak, jak wygląda kawałek walki. No i... Albo poczekajcie. Nie, w tym odcinku jeszcze zacznę. Więc dajcie mi chwilę. No dobra. A, wow! A więc walka wygląda mniej więcej tak, że tutaj się co chwila pojawiają jakieś dziady, a my musimy je ich ubić. No i z każdym ich jest, no i z każdą akcją jest ich więcej. Dlatego ja już się z wami pożegnam. No i w następnym odcinku będzie walka z Urizielem. No więc na razie, cześć.